Witam, witam! Czas na drugą część przechodzenia Dark Souls trzy. Już na starcie mogę powiedzieć, że ta druga połowa gry jest zdecydowanie lepsza niż pierwsza, bossowie są trudniejsi, ciekawsi i w końcu zaczęłam na nich przegrywać. Choć nie oszukujmy się, większość moich zgonów jest nadal przez mobki albo spadnięcie z mapy, nie pytajcie. Kurwa, za daleko. Rozpoczynamy drugą część od lochów. I powiem szczerze, lokacja byłaby całkiem okej, gdyby nie ci wredni przeciwnicy, którzy losowo zabierają mi H P. Serio, nawet nie muszą mnie trafić, a pasek życia nagle znika. Mega irytujące to było. Widzowie doradzili mi, żebym zrobiła questa rycerza cebuli, więc się za to zabrałam. Nie spodziewałam się jednak takich rezultatów, ale o tym zaraz. Trafiamy do zbezczeszczonej stolicy. Lokacja dość krótka, ale z paroma ciekawymi elementami, jak bagna na dole. Wchodzę na arenę z bossem i nagle dołącza do mnie okrągły rycerz. Idzie gościu i opili. Czekajcie.
Yhorm, old friend. I, Siegward of the Knights of Catarina, have come to uphold my promise.
Nie dopuścić do śmierci cebuli.
Sunshine upon this Lord of Cinder.
Kurwa cebula, daj mi też dobiec! Ja mu tylko osiemdziesiąt... I w sumie to on sam załatwia całą walkę. Dopiero później zorientowałam się, że to był gimmick fight i że przy tronie można znaleźć item, który służy do pokonania bossa. Takich walk w Dark Souls trzy jest zaskakująco sporo. Mimo że zginęłam, to cebula wygrał i gra zaliczyła mi wygraną. <laughs> Szkoda, że nigdzie nie było informacji, że jeśli zrobi, zrobi się jego questa, to przyjdzie i solo rozwali bossa za nas. Cieszę się, że wcześniej nie używałam summonów, bo serio, odbiera to sporo frajdy. Ale dla cebuli zawsze warto. Zostaw kurwa cebulę! Nie zginęłam też!
Cebula mi wziął rzeczy! Ej, ale dostałam osiągnięcie za pokonanie go! Po walce gadam z rycerzem. Przenosi mnie jakaś magia do innej lokacji, gdzie kiedyś podniosłam jakiś item. Stara baba się żegna, a ja przystawiam naczynie na podest i pojawia się boss. Tu, tak? Oho. Co tu się dzieje? Aha, drzwi mi za... Aha, dobra, boss, kurwa. Ja pierdolę, dwa bossy po sobie. O cię chuj. Jeszcze z poprzedniego tuż nie wykorzystałam. No chyba pojebało kogoś. Aha. I powiem tak, super tempo walki, bardzo fajny klimat, a te kroki, które tak dobrze słychać, sztos. Widzowie ostrzegali, że boss będzie trudny, ale nie był. Szkoda. Pokonałam go po czterech próbach. Dobra, może odsuńmy się od tej ściany. No i chuj. Dobra, mamy to, mamy to, mamy to! Kurwa, bomby! <laughs> Bomba klas! Widzowie przypomnieli mi o jeszcze jednym bossie, którego pominęłam przed Wolnirem. No to niszczę most, schodzę niżej i trafiam do niegasnącego jeziora. Biegam po lokacji z demonami przypominającymi Izalith z Dark Souls jeden, aż trafiam na bossa. No i... taki sobie. Ewidentnie byłam na niego za silna. Więcej emocji nie było. Dobra, ale ja za to biję dużo. Lawy sobie robi, pojeb.
O cię chuj! Dobra, mamy to. Za pierwszym. Po tancerce ruszam w prawo, do ogrodów królewskich. Lecę na pałę, ale trafiam na windę. Skrót odkryty. Wracam i idę prosto na bossa. Ja pierdolę, kolejny. Ile już dzisiaj bossów zrobiłam?
Ah, you ignorant slaves. Finally taken notice, have you? Of the power of my beloved Ocelot, child of dragons. Well, I will not give him up, for he is all that I have.
Oceiros to ciekawa walka. Pierwszy boss, który tak intensywnie do nas mówi. Podobała mi się jego zmiana w drugiej fazie, z opanowanego, agresywnego. Zajęło mi to trzy próby, ale ogólnie oceniam walkę bardzo pozytywnie. Dobra, mam to. Idąc dalej, znajduję motkę, która potem się przydaje. Trafiam do ukrytej lokacji przypominającej samouczkową. No i są tam dwie jaszczurki. Dark Souls trzy testuje moją cierpliwość, ale nie dam się. Podczas walki klasycznie zachęcam do zostawienia suba, lajka i komentarza, jeśli filmik Wam się podoba.
Lecę na bossa. I znowu ten sam. W drugiej fazie zmienia się w karateka. Ale najważniejsze, na arenie znajduję halabardę Czarnego Rycerza. Broń, która uratowała moją przygodę z Soulsami. Broń naznaczona przez wąsatego pana. Przypominają mi się czatownicy z Dark Souls jeden. Wyrzuć O P! Ale ja teraz mam ją w rękach. A przynajmniej będę miała jak bije staty. Po kilku próbach boss pokonany. Nie umiem tego kopnięcia sobie ten. Kurwa mać. Kurwa, nie zrobiłam, nie miałam energii. Ajdź, kurwa! O, ty już? What? Potem znajduję kapliczkę z oczami strażniczki ognia i strojem Artoriasa. Wracam do lokacji z tancerką i ruszam przed siebie. Przed nami długa lokacja, więc kilka przemyśleń. Dark Souls trzy to moje trzecie Soulsy i bawię się naprawdę świetnie. Czasem nie ogarniam, co się dzieje, ale widzowie na czacie ciągle piszą: ej, wiesz, że mogę ci podpowiedzieć? Zastanawiam się, czy to jakaś cecha społeczności Soulsów, że muszą pomóc za wszelką cenę i nie mogą patrzeć, jak ktoś robi błędy albo gra nieoptymalnie. Hmm, nie wiem, choć się domyślam. Docieram do zbroi zabójcy smoków. I tutaj znowu mam przemyślenie. Ludzie narzekają na Eldena, że przedłużone ataki, że A O E po całej mapie, ale ten boss ma dokładnie to samo. Zwłaszcza w drugiej fazie. Lasery, wybuchy, długie animacje. Mimo to mi się podobał. Elden też mi się podobał, nieważne, że ktoś tam narzeka. Czemu ty nagle agresywny się taki stałeś?
O ty chuju. Czemu ja lagi mam? O, ty kurwa, co? Potem trafiam do jednej z najbardziej wkurzających lokacji. Pamiętacie tego maga, który kiedyś był bossem? Teraz biega po całej mapie i naparza zaklęciami. Plus klątwa. Wiem, wiem, wosk na głowę i klątwy nie ma. Ale i tak to męczy. To jest last boss?
Oh dear. Another dogged contender. Welcome, unkindled one, purloiner of cinders. Mind you, the mantle of Lord interests me none. The fire-linking curse, the legacy of lords, let it all fade into nothing. You've done quite enough. Now have your rest.
W końcu trafiam do braci Lothric. Bardzo fajna walka, choć to ciągłe tepanie może wkurzać. Druga faza przypomniała mi ostatniego bossa z D L C Eldena. Bawiłam się świetnie, obrażenia dobrze zbalansowane, a namierzanie przeciwnika bardzo pomaga. Przynajmniej mi. Ja pierdolę, zostaw mnie. Jak to mnie nie trafiło?
Ej, myślałam, że będzie atakować z góry.
Oh, dear brother.
Kurwa, nie zdążyłam uciec. No kurwa! No i chuj, kurwa, nie starczyło mi staminy.
Mark my words, Ashen One. You have
A dobra, obydwoje zginęli. O! Boss pokonany. To był ostatni wymagany przeciwnik do końcowej lokacji. Ale przed nami jeszcze ukryta lokacja. Wracam do lochów, używam emotki i trafiam na szczyt smoków. No i teraz będzie śmiesznie. Walczę z wielką wiwerną i zaczynam ją bić po nogach jak prawdziwy Sigma. Gdyby mi się chciało, gdyby nie te schody, koszmarna kamera, to może by się udało. Ale ostatecznie wybieram drogę twórców. Skok na głowę i one shot. Szkoda, bo mogła to być bardziej rozwinięta walka. Ała! Miało być kurwa tego? A, dobra, tak się pobija. Ej, ale bym kurwa pobiła się z nią kurwa w tamten sposób jeszcze. Really?
Dalej przemierzam piękną lokację, walcząc ze smokopodobnymi istotami. Uderzam w dzwon, flashbacki z Dark Souls jeden. Kolejny boss, pierwsza faza spoko, choć mógłby mniej latać. Ale prawdziwa walka zaczyna się dopiero po pokonaniu ptaka. I w końcu czuję konkretne wyzwanie. Boss, który wymaga ode mnie szybkiej reakcji, jak i ciągłej agresji. Pokonałam go po ośmiu próbach, większość porażek była na pierwszej fazie. Druga była trudniejsza, ale bardziej fair. Dodatkowo potem przestałam ginąć od randomowego ognia, więc uznaję to za sukces. Kurwa, co to był za atak?
Skurwysyn pierdolony. Nie. O, dobra. Mam to. W końcu. Co teraz? Dzwon. Który kurwa dzwoni? To nie ja. A, i uklęknij. Dobra.
Noble lords of Cinder, the fire fades, and the lords go without thrones.
O, kolegę spaliło.
Surrender your fires to the true heir.
I w końcu czas na coś pięknego. Finałowy boss. Dusza Pogorzelisk. To było dokładnie to, czego oczekiwałam. Intensywne tempo, agresja, ale też rywalizacja jak równy z równym. To, że boss posiada bardzo dużo movesetów i zmienia swój styl walki w czasie jej, jest bardzo na plus. I chyba nie było czegoś takiego wcześniej. A jak wchodzi plin, plin, plon w drugiej fazie, ciary!
Idealne zakończenie. Nie, wypiłam to! A nie, dobra, wypiło mi i dało. Skurwiaj. Aj chuj. Źle się rolłam. Co za chuj. Dobra, energia, energia. Oddaj energię. Kurwa! Dobrze, że się uleczyłam. Dziękuję za chlej wodę. Ja pierdolę. O kurwa, już! Ha! Prosty, bosik, prosty. To jeszcze nie koniec. Mojej pełnej opinii o Dark Souls trzy jeszcze nie poznacie, bo przede mną ostatni odcinek. Oba D L C. Możecie je oglądać u mnie na Twitchu, na którego serdecznie zapraszam. Jeszcze raz zostawcie lajka, komentarz i suba, jeśli filmik się Wam podobał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.